O, Castrol reklama. Ja jeżdżę na Castrolu, polecam. Mój silnik,
Hej, cześć, siemaneczko wszystkim, witam was w nowym filmie, gdzie lecimy BM-ką. Jesteśmy Sebami z osiedla.
no, mój silnik wpierdziela litr na 4 litry Castrola z silnika.
Tak.
Więc smakuje mu chyba. No jakaś taka BMW zwykła jeździ, albo to Mercedes był, nie widziałem. Taka stara. O kurwa.
Wow, co ja tutaj odjebałem.
Ta, też na dwóch kołach jechałeś?
Siema.
Siema.
Wrąbał się we mnie, co nie?
O, jest ten Aston Martin. Ten Ross Branton ma tego Astona chyba.
Tak?
No, to nie wiem, muszę się przyjrzeć, bo dach mi zasłania jego dupę.
Powiem ci, że ta BMK fajnie wygląda.
Nie, to nie jest to auto chyba.
Taka pobijana już.
No, no jak taka z osiedla sobie takiego, nie? Jak macie BM-ki, to widziałem ostatnio mema.
Przyglebiona.
Jak macie BM-kę, widzowie, lub ktoś z waszych znajomych czy rodziny ma, to dajcie jej umrzeć, naprawdę. Bo tam się pali pewnie check engine, kurwa, i milion innych kontrolek. Naprawdę dajcie tej BMC umrzeć.
No nie, bo już tych kontrolek nie ma. <laughs>
<laughs> Wyjęli.
No, najlepszy sposób, jak ci się świeci check engine, to zrób, zamaluj po prostu markerem.
Tak, dokładnie.
Lifehack.
Paliwo do kierunkowskazów też nie jest zalane. Nie?
Oj, po prostu.
No ja pamiętam, jak ty kurwa spałeś i mówi, on spał i mówi, zalałeś paliwo? Mówię, jakie paliwo?
Kurwa mać, będziesz mi teraz to przypominać.
No paliwo do kierunkowskazów. Ja mówię, co ty pierdolisz, jakie paliwo do kierunkowskazów? No mówi, <laughs>
Nie wiem, co mi się śniło, chłopie, a ty mi tutaj wkręcasz po prostu teraz.
później ci pokażę i wziął się przewrócił.
Przez twoje paliwo do kierunkowskazów to teraz jestem ostatni.
On spał w łóżku syna i się nie mieścił. Jak to zabawnie wygląda.
Ej, tobie oddałem łóżko, więc się ciesz.
Ale zajebiste mieliście. Ja to łóżko od was kupił.
Z dwoma materacami na sobie, co nie?
Ale zajebiste jest to łóżko. Ja mam twarde łóżko, ale tamto jest jeszcze lepsze. A ja się czułem, jakbym spał na desce.
Znaczy, ja ci powiem, że dla mnie to jest po prostu już takie za miękkie. Ja musiał wymieniać po prostu ten.
Dopiero narzekałeś, że jest twarde.
Będę wymieniać po prostu same materace, co nie? Za niedługo.
No.
No ale to już nie będę brał z Ikei.
Ale to kto? To ty czy żonka? Bo ktoś narzekał, że za twarde.
To żona mówiła i tak samo ja. Dla mnie za miękkie, dla niej za twarde.
A, no.
O kurwa, jaki karambol!
Nie wiem, dla mnie jest cudo. Zresztą sam widziałeś, wjebałem tego loda, kurwa, z Lidla półlitrowego i poszedłem spać.
No, ja ci sprawdzam wszystkie gry, wszystko ustawiam, a ten se chrapie, co nie?
Potem się... No, siedział przy kompie.
Tak patrzę, no chuj, kurwa, dobra, to pierdol się, kurwa, daję.
Męczy się.
No.
No i taka współpraca ze mną, nie?
Kurwa, współpraca, kurwa. Wstało pierwszej w nocy, tak patrzy na mnie. Ty nie śpisz? No nie, kurwa, cię już ci robię, kurwa, kompa. Ustawiam ci, kurwa, undervolting.
Który i tak nie działał.
Działa. Ja cały czas lecę na undervoltingu, chłopie.
Ale mi bardziej, jak go włączam, to mi crashują gry bardziej wymagające typu...
Ale sprawdziłeś, czy może to nie jest undervolting procka?
Nie wiem, jak jest wyłączony, to jest dobrze.
A spróbuj wyłączyć tylko undervolting procka, a zostawić z karty graficznej.
Dobra, chuj, już tak gram przez ileś miesięcy, to tak zostanie.
Kurwa, zagadałeś mnie.
No widzisz. Ale to musisz się przyzwyczaić, przecież jako twórca na YouTubie to musisz umieć gadać i grać jednocześnie. Jak ja będę kiedyś przechodził Grida, to ja na najwyższym poziomie trudności będę go przechodził.
A ja wiesz, co ja zrobiłem najgorszego, co mogłem zrobić? Tylko kurwa się nie szczaiłem, że w Punch Clubie, żeby fabularnie grać, to nie, żeby sobie przejść fabułę, to trzeba na najniższym poziomie po prostu grać.
No. Naprawdę?
No bo inaczej masz, kurde, 500 odcinków z gry, gdzie, kurde, praktycznie cały czas siłka, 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 siłka lecisz, bo kurde trzeba to wszystko progresować, co nie?
No na jakim grasz?
Ała.
Krychu, na jakim grasz?
No, normalnym.
A. I co jest taka drastyczna różnica?
Dla mnie normalny to jest, wiesz, taki standardowy, żeby po prostu pokazać, co nie?
No właśnie dla mnie normalny to jest ten taki zalecany przez twórców, taki, żeby pograć przyjemnie, ale żeby mieć wyzwanie.
No. To jest tak, żeby po prostu nagrać na spokojnie.
Tymczasem ja, który gra we wszystkie gry na hardzie. Command and Conquer na hardzie, Wiedźmin na najtrudniejszym ze stopniowaniem poziomów trudności.
Znaczy, wiesz, mi chodzi o to, że ja przeważnie jak ja przechodzę gry nowe, których nie znam, tak? No to przechodzę na tym normalu. No bo to dla mnie jest, wiesz, nie znam mechaniki, więc no normalu przechodzę, żeby była normalna fabuła, co nie?
A tak jest w ogóle najprzyjemniej. Chociaż ja ci powiem, że na przykład w tym Wiedźminie, jak zdychałeś na przykład na dwa hity od jakiegoś mocniejszego potworka, typu lodowy troll, oś to namęczyłem w tej kuźni, że o ja pierdolę.
Żeby... No.
Nie wiem, czy wiesz, o czym mówię, o której kuźni.
No wiem.
No to tam pilnowały tej kuźni lodowe trolle. I dwa hity.
Fenriry.
<laughs>
<laughs> Jarkosy, no.
Dwa hity i mnie nie ma, nie? Więc to było jakieś wyzwanie rzeczywiście. A ten Wiedźmin na normalu to jest za łatwa gra dla mnie. To, wiesz, ja jestem graczem Gothica, tam ci gra prowadzi za rączkę jak dziecko.
No.
To masz chyba jeden z podstawowych tych, miecz i opowieść, albo w jakiejś innej grze jest miecz i opowieść poziom trudności.
Co ja ci na to poradzę?
I ja bym to nazwał opowieść. No patrz, widzisz? Tam jest Mercedes taki, jakiś szrot po prostu.
No.
Wiesz, jakiś kurwa Bugatti, BM-ki jakieś te najdroższe, jakieś kurwa chuje, moje dzikie węże i nagle taki Mercedes 1994, jeszcze starszy pewnie, ale tak strzelam. Wjeżdża taki Mercedesik i pierwsza pozycja.
No.
O, w ogóle to jest ten malutki tor. No, przydałoby się pokupować tych DLC też na nowe tory. O nie, czaisz się na mojej dupie.
Kurwa, weszłem w pierdolony piach.
Czaiłeś. Dobrze, zostaw mój odbyt. Mój odbyt jest zarezerwowany tylko dla Fenrira. A właściwie to był, zanim ukończyłem 15 rok życia. <laughs>
Ty tam pierdolisz?
Że mój odbyt był zarezerwowany dla Fenrira, zanim ukończyłem 15 rok życia. A co? Nie ogarnąłeś?
Nie.
No jakby mnie rżnął w dupę, jakbym miał 14 lat, to jest pedofilia. Już? No. Sorry, Fenek. Ale po prostu mnie to w kurwę bawi. Poza tym Krzysiu zaczął w poprzednim filmie.
<laughs> Trzeba było.
Tak, ECPU Polska, łowcy wilków.
No.
Tych skandynawskich przynajmniej.
<laughs>
Nie, ja nie mogę się z tego śmiać, no. Jak jest? Czemu
To jest śmieszne, no ale...
możesz być takim chujem, no?
Bo lubisz.
Tak, lubię. Tak samo jak się... Całe życie się śmieję z jednego kolegi, który jest po prostu trochę ciemniejszy, że jest jebanym brudasem. Czarnuchem i mama go nie myła od dziecka. Niestety, no czasami tak jest. Mnie to po prostu bawi, ale najlepsze jest to, jak się go zwyzywa, to cieszy pyska po prostu.
No. <laughs> Bo lubi to.
Lubisz to, suko. Tak mu będę mówił. Nie mam tablic rejestracyjnych, ukradli. W ogóle mojemu znajomemu kiedyś zajebali tablice rejestracyjne z auta jego mamy.
Mi też.
Załatwili nowe i je przynitowali. Czaisz, jak masz ten? Cały body kit i jeszcze nitowane tablice?
Ała.
W ogóle nie wiem, dla mnie nitowane body kity są obrzydliwe.
Jak to lubi, no to wiesz. O guście się nie rozmawia.
Rozmawia się. Zazwyczaj ludzie, jak robią ten wieś tuning w samochodach, to robią tak, że tylko im się podoba i nikomu innemu. O nie, ściana. O nie, Krzysiu za mną. Ja się boję bardziej tego, co jest za mną, niż przede mną. To ja wolę ścianę.
<laughs> To już wolisz ścianę, tak?
Tak, wolę ścianę. Nie, zostaw moją dupę, zostaw moją dupę. Dobrze.
To nie ja.
Wiem, że to nie ty.
To Espinosa.
Zepchnąłem ci typa na prawo.
<laughs>
Już się nie zbliżaj do mnie, proszę.
Espanol. Co to było?
Espumisan.
Espumisa, no.
Espumisan, normalnie.
Dobra, daleko jesteś. Dobrze. Ja czekam na Gothic Remake. W ogóle wyszedł trailer i on chyba jest teraz w języku polskim dostępny już. Tak mi się wydaje, tak czytałem jakiś artykuł. Ale nie wiem, ile jest w tym prawdy, wiem, że jest na pewno dostępny. Dobrze, wygrałem. 79 setnych sekundy przed typem byłem.
Tam.
To już był czwarty? Chyba tak.
Oj, to już był czwarty, tak.
Brytyjczycy na dole. No, Mercedes Evo 2.
Więc to by było na tyle. No i co? Espumi są z wami. <laughs>
To by było na tyle. Dzwońcie do ECPU, bo Fenrir to pedofil, no rzecz ja pierdyle. Nie, to się nie skończyło.
Dobrze to nagrałem.